Cześć, jestem Karina Dziesiewicz i dzisiaj właśnie chciałabym z Wami porozmawiać na taki temat bardzo aktualny, czyli o wyborach do Sejmu Republiki Litewskiej. I bardzo się cieszę, że odezwaliście się na moją właśnie propozycję tutaj wziąć udział w taki mini wywiad, właśnie w takiej mini rozmowie. I pierwszym moim rozmówcą jest Jarosław Antoniewicz i drugim rozmówcą jest Kazimierz Lipański. Cześć jeszcze raz.
Dzień dobry.
Cześć.
To więc od razu startujemy i pierwsze pytanie właśnie dźwięczałoby tak. Czy w ogóle braliście udział w wyborach i czy wczoraj oddaliście swój głos lub w głosowaniu przedterminowym i przede wszystkim waszym zdaniem, jak zachęcić i właśnie młodych ludzi do brania udziału w wyborach i dlaczego waszym zdaniem to jest ważne? To może zaczniemy wtedy od Jarka, tak, proszę.
No tak, dziękuję za pytanie. Właśnie brałem udział w wyborach, ale głosowałem nie w niedzielę, a we wtorek. Myślę, to była lepsza taka decyzja moja, bo można było wtedy w niedzielę pójść do kościoła na przykład. A we wtorek to też było dużo sporo ludzi, no ale udało się przegłosować w ciągu 15 minut, to dość szybko. A ludzie muszą brać udział w wyborach, ponieważ od tego zależy nasza cała przyszłość. Chociaż niektórzy mówią, że mój głos nic nie znaczy, że jeden głos nic nie zmieni i tak dalej. Niestety, ale jeden głos może przyczynić się do zmiany całego państwa, do całego rządzenia państwem i musimy do tego przyczynić się, bo to jest obowiązek nasz. A jak zachęcić młodych ludzi, to możemy powiedzieć, że starsze ludzie, osoby głosują za starszych ludzi doświadczonych. Niestety, ale im nie udaje się głosować za młodych ludzi, którzy chcą dojść do władzy. A młodzież więcej woli głosować za młodych ludzi, ale na razie nie jest takich sporo. Cieszymy się, że była właśnie teraz Ewelina Dobrowolska, która wstąpiła do Sejmu, otrzymała mandat poselski, właśnie później Robert Duchniewicz, ale niestety nie powiodło się w tych wyborach, no i inni. To więc wniosek taki, że musi być więcej młodych kandydatów, żeby młodzi ludzie, młodzi wyborcy mogliby głosować za młodych kandydatów do Sejmu.
No tak, a ty, Kazimierz, jakie jest twoje zdanie?
Tak, też wczoraj brałem udział w wyborach do Sejmu Republiki Litewskiej, wypełniłem swój obowiązek obywatela. Głosowanie mi zajęło może minut 7, było szybko, nie było zbyt wielu ludzi, akurat poszedłem po kościele na głosowanie. Moim zdaniem zachęcić młodych ludzi, tak jak mówił Jarek, to że Trzeba więcej młodych kandydatów, bo starsze pokolenie naszych rodziców, dziadków głosują za, powiedzmy, taką stabilność, że oni wiedzą tych polityków, że jakby stabilnie, że oni już tam, powiedzmy, tak jak <laughs> mówią starsi, że oni już nakradli się i może już nie będą tyle kraść. Problem młodego pokolenia polega na tym, że my chcemy głosować za zmiany, bo właśnie my decydujemy, w jakim państwie my będziemy żyć jutro, w jakim państwie będą żyć nasze dzieci, nasi wnucy, wnukowie. I właśnie, ale nie mamy takiego dużego wyboru samych kandydatów do tego Sejmu, szczególnie, że no jako patrząc przez pryzmat mniejszości narodowej mamy jakby tą polską partię, jednak ten wiek, średni wiek jest <laughs> bardzo wysoki wszystkich członków tej partii, nie, tam coś ponad 50 parę lat. No to moim zdaniem to jest smutne, nie, że właśnie młodzież nie angażuje się w życie polityczne, szczególnie polska społeczność, młodzież z polskiej społeczności nie angażuje się w takie życie polityczne aktywne.
Osobiście, jeśli dzieląc się właśnie swoim przykładem, to wczoraj właśnie przy moim lokalu była bardzo długa kolejka i gdzieś 45 minut sobie na to poświęciłam, aby oddać swój głos, ale spełniłam swój obowiązek obywatelski i właśnie oddałam swój głos na tą partię właśnie, za jaką chciałam. I właśnie chciałam też zadać takie pytanie, czy w ogóle bliscy, wasi znajomi też głosowali i czy wy ich, no, mówiliście im, że właśnie idźcie, głosujcie, oddajcie swój głos, bo na przykład ja swoim bliskim też pisałam, że właśnie czy byliście na wyborach, czy zagłosowaliście i jeśli nawet ci, którzy jeszcze nie oddali wieczorem, to mówili, że jeszcze pójdą i jeszcze mają zamiar to zrobić. A jak było w waszym przypadku?
To kto pierwszy, Kazik czy ja?
No, Jarek.
To bez różnicy. <laughs> No może.
No to ja proponowałem swoim kolegom jechać razem, przyjacielem, przegłosować, oddać ten głos, lecz nie wszyscy mogli, bo pracowali, ale zachęcałem, zachęcałem i większość z nich to oddało swój głos, spełniło obowiązek i cieszę się z tego, że oni zrobili to.
<laughs>
A ty, Kazik?
Właśnie, że gadaliśmy ostatnio z kolegami bardzo dużo na tematy polityczne, szczególnie kiedy całe Wilno było w plakatach różnych partii i że to takie pobudzało różne rozmowy, dyskusje na ten temat. No i właśnie cieszę się, że większość, zdecydowana większość moich znajomych, że brało udział w wyborach, tylko że niektórzy robili to nieświadomie, po prostu szli głosować, no bo w większości to byli pierwsze wybory, u niektórych i po prostu szli, bo żeby zagłosować, ktoś szedł na przykład, żeby utrzymać Konstytucję Republiki Litewskiej.
Żeby zrobić zdjęcie chyba.
<laughs> Tak. I właśnie niektórzy to niezbyt świadomie nie patrzyli możliwości głosowania, nie rozpatrywali taką możliwość, żeby zagłosować na przykład za jakieś tam inne partie, za osób, których oni tam słabo znają i tak dalej, bo większość głosowała za swoich przede wszystkim znajomych, nie, że tam moi rodzice wiedzą tej osoby osobiście, ja tam znam tę osobę osobiście, pójdę na niej zagłosuję, bo fajnie, że ktoś ze znajomych będzie w Sejmie. Nie, większość szła po prostu z tej perspektywy na głosowanie, ale także całkiem spora część szła już tak świadomie, obeznane politycznie, czytając, co jakiś kandydat proponuje zmienić, co jaka partia proponuje coś zmienić, nie, takie motto u nich było. Nie?
A jeżeli właśnie mówić o samych już wyborach, to z jakimi nadziejami wczoraj szliście oddawać swój głos? Głosowaliście za zmianami czy za stabilnością? Bo jeżeli na przykład dam teraz wam trochę chwilkę pomyśleć i podzielę się swoim przykładem, to ja osobiście głosowałam za zmianami, bo moim zdaniem jest to wiele ciekawiej w takim państwie żyć, bo przede wszystkim gdy nie wiemy, co będzie na przykład w przeciągu tych 4 lat, bo wiemy, że na przykład mogą zajść jakieś zmiany, a nie tak, że wiemy, co się stanie jutro. A jak było u was? To może Kazik No dobrze.
Raczej też. No, proszę. No, proszę,
Nie, to dobrze. No, <laughs> głosowałem za zmiany, bo chcę, żeby jakoś by to ruszyło się. Nie zauważyłem jakąś taką większą polityczną aktywność po wyborach prezydenckich, nie, że coś to zaczęło zmieniać się jakoś stopniowo, ale coś krok po kroku zaczęło zmieniać się. No i właśnie, no jednak u nas prezydent niedużo ma do powiedzenia i właśnie rządy w kraju sprawuje Sejm, no i właśnie to od Sejmu w większości zależy, nie, jakie decyzje zapadną, jakie decyzje zostaną przyjęte. No i chce się jakiegoś progresu, progresu ekonomicznego, politycznego, żeby jakoś Litwa wyszłaby może powiedzmy na tą arenę polityczną w Unii Europejskiej przynajmniej, nie tam nie mówię na skalę światową, ale przynajmniej chociażby w naszym regionie, żeby Litwa miałaby na przykład więcej do powiedzenia. Albo żeby społeczeństwo nie było układane na przykład nowymi podatkami, bo niestety wygrała ta partia, która <laughs> obiecała, otwarcie obiecała podnieść podatki. Jestem zaskoczony, <laughs> powiedzmy, takimi wynikami, no ale zdecydowana znaczy większość zagłosowała za takie, powiedzmy, za taką decyzję, za taką partię, która będzie przyjmowała takie decyzje. No, czas pokaże, jak to z tym będzie.
No tak, może być po prostu głosowali też za jakiś inny punkt z tej partii programu.
No tak.
Jarek? <laughs> Twoja
Tak, to więc trudno było w ogóle wybrać kandydatów, które mogą gwarantować tobie zmiany na terenie państwa litewskiego. Ale głosowałem też również za zmiany, ponieważ, przepraszam, tutaj trochę u mnie dźwięk jest, remont idzie, ale głosowałem za zmiany i mam nadzieję, że to dla nas, dla Polaków przyniesie dobry owoc w przyszłości.
To więc jako że jesteśmy Polakami mieszkającymi tutaj na Litwie, chyba warto byłoby zahaczyć taki temat właśnie o Polakach tutaj mieszkających na Litwie. I właśnie temat, moje pytanie właśnie dźwięczałoby w taki sposób, że czy właśnie ci Polacy, którzy kandydowali z list partii litewskich, nie będzie ich za mało, właśnie, którzy będą po prostu odzwierciedlać interesy mniejszości narodowych, całej mniejszości polskiej narodowej mieszkającej tutaj na Litwie. Czy może w ogóle na odwrót właśnie ci dwojga, trojga ludzi właśnie po prostu będzie miała jeszcze większy wpływ na interesy mniejszości narodowych, aniżeli to byłoby o wiele więcej tych ludzi. To może Jarek wtedy pierwszy.
No, mogę powiedzieć, że nie jest ważna ilość, a jakość. To może wystarczyć i dwóch kandydatów, czy jednego kandydata, który będzie walczyć o nasze sprawy mniejszości narodowe, czym 10 kandydatów, które będą przez 4 lata nic nie robić, a tylko chodzić na posiedzenie i wszystko.
Moim zdaniem to jakby fajna sprawa, nie wiem, jak to tak wyrazić swoją myśl, że Polacy wstępują do tych partii litewskich, bo przede wszystkim oni rujnują te stereotypy u Polakach na Litwie, nie, że dla społeczności litewskiej, że większość tam gdzieś Litwinów gdzieś tam na Żmudzi w Kownie, że nie, tam Polacy, że tam niezbyt dobrego zdania powiedzmy o nas, że my tu czegoś ciągle chcemy, że tu o coś ciągle walczymy i tak dalej. No i właśnie, a kiedy jakiś Polak wstępuje do takiej partii litewskiej, no to on świadczy o tym, że to my tacy sami obywatele, że my zasługujemy na takie same prawa, że my tu jesteśmy z dziada pradziada i wiele pokoleń nas tu nikt nie zwoził wagonami, jak twierdzą to niektórzy litewscy historycy i tak dalej. Moim zdaniem to jest naprawdę całkiem spoko, że bo niektórzy zaczynają tak z agresją, o, że zdrajcy nie wstąpili do polskiej partii, wstąpili do litewskiej partii, że nic tam nie osiągną i tak dalej, chociaż praktyka wskazuje na to, że jednak odnoszą tam spore sukcesy. Takim przykładem jest ta sama Ewelina Dobrowolska, więc życzę powodzenia dla niej w Sejmie, no jak i dla wszystkich posłów naszej narodowości.
Tak, widzimy właśnie, że poprzez praktykę, że Polacy też mogą wstąpić z partii litewskiej do Sejmu. A tak na ogół w ogóle, jak oceniacie wybory, właśnie wyniki wyborów i czy w ogóle może myśleliście, że przewidywaliście, że taki będzie?
No, czyli jeżeli biorąc pod uwagę AWPL, to uczuwałem, że oni nie przejdą, nie przekroczą próg wyborczy, bo śledząc średnią, czyli od 12 roku, to oni już otrzymali w 12 roku 5,83%, w 16 roku 5,48%, a już w tym roku 4,82%. To już było jasne, że oni mają małą szansę przekroczyć ten próg wyborczy, bo nie było w ciągu tylu lat żadnych zmian w partii, a mieli czasu jakieś zmiany zrobić, żeby naprawić tą sytuację i już w tych wyborach przekroczyć ten próg wyborczy doskonale tam 7-8%. No ale niestety tych zmian nie było. Jasno to odczuwało się, że bardzo słabo pójdzie to.
Co do WPL, no to oczekiwałem, że jednak oni przekroczą ten próg, bo po wyborach samorządowych, bo jestem z rejonu solecznickiego, nie wileńskiego, nie z miasta Wilna, z rejonu solecznickiego, i jednak partia pokazała to, że co oni obiecali, co było w tych ulotkach, nie co oni będą robić za swoją kadencję, że to zaczęli wykonywać. Jeszcze zaczęli wykonywać to w tym roku, w miarę aktywnie to było i że jednak ludzie to tak bardziej złagodzili swoje zdanie na temat ich. Jednak myślałem, że ten próg oni przekroczą, lecz <laughs> bardziej jestem zaskoczony tą partią, która otrzymała najwięcej mandatów, bo dzisiaj obudziłem się w nocy, sprawdzałem o trzeciej i sprawdziłem akurat, jak to z tymi wynikami. Na tamtą godzinę to, że wygrywała partia naszego premiera, lecz z rana dzisiaj <laughs> byłem tak troszeczkę zniesmaczony i nieprzyjemnie zaskoczony, że jednak zwyciężyła partia konserwatystów. Dla mnie to było wielkim zaskoczeniem, czyli jakby większość prognozowała to, że jednak partia Zielonych i Chłopów <laughs> będzie zdecydowaną większością w Sejmie, lecz praktyka pokazała co innego.
Czyli możemy powiedzieć, że nawet w naszym przypadku, gdzie właśnie rozmawiamy w trójkę, możemy powiedzieć, że ile ludzi, tyle właśnie i opinii będzie między ludźmi.
Tak.
A tak w ogóle już może na podsumowanie, może podzielilibyście się właśnie informacją taką krótką o sobie, na przykład czy w ogóle pierwszy raz szliście głosować właśnie w wyborach do Sejmu, jakie emocje panowały i jak myślicie tak naprawdę, czy te wybory przyniosą jakieś zmiany? Bo jeżeli osobiście mówiąc o sobie, to ja pierwszy raz głosowałam w wyborach do Sejmu i bardzo chciałam właśnie spełnić swój taki obowiązek i oddać swój głos za najbardziej mi sprzyjającą partię. A jak w waszym przypadku?
Ja już chyba głosowałem, już nie pamiętam, bo to dawno było, w 18 roku, to chyba pierwszy raz, nie, w 16, przepraszam, w 16 roku głosowałem na Sejm, na kandydatów do Sejmu, ale tam wtedy też takiego na oczepnego głosowałem, bo nie ciekawiłem się tam za bardzo kandydatami, jakie tam są. Przegłosowałem i wszystko i zapomniałem, a już w tym roku to bardziej tak poczytałem program wyborczy i ciekawiłem się innymi kandydatami z innych partii. No i stwierdziłem, że muszą być zmiany jakieś i mam nadzieję, że ci kandydaci, którzy zwyciężyli z polskiego pochodzenia, przyniosą dla nas zmiany pozytywne i z tego będziemy mieć, jak mówiłem, już dobry owoc i będziemy cieszyć się i żeby to takie dalej by rozwijało się i tak.
Co do siebie, to moje pierwsze wybory sejmowe. Nie utrzymałem jednej konstytucji, za której większość szła w tym roku głosować. Stwierdziłem, że muszę spełnić swój obowiązek obywatela, nie? No bo każdy obywatel jest zobowiązany brać aktywny udział w życiu politycznym swego państwa, no bo to też wychodzę z tej perspektywy, że to właśnie ja, tak jako każdy i tak samo jak i każdy obywatel dba o swój kraj, właśnie oddając głosy za tą czy inną partię, bo właśnie my wybieramy tych przedstawicieli, którzy będą za nas decydować na tym najwyższym szczeblu. No i oczekuję jakichś zmian od teraźniejszej kadencji, tylko że nie wiem, w którą stronę pójdą te zmiany, no bo tak jak mówiłem, że jestem <laughs> taki zniesmaczony z tej partii, która <laughs> wygrała, powiedzmy tą większość. No nie ukrywam tego po prostu, jestem szczery i tyle. No to chyba tyle z mojej strony.
Jeszcze będzie druga tura, to jeszcze sytuacja może zmieni się trochę w lepszą stronę.
No tak. Mniej więcej.
Za 2 tygodnie zobaczymy, jak tam będzie.
Miejmy nadzieję na to.
Tak, oczywiście, więc no cóż, dziękuję wam bardzo za rozmowę i po tej stronie była Karina Dziesiewicz, Jarosław Antoniewicz i Kazimierz Leplański. Dziękuję wam bardzo, chłopcy, za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.